Witajcie na pierwszych Powiślańskich Targach Pracy i Edukacji. Już za chwilę to miejsce będzie tętniło życiem. Przyjdą tutaj wystawcy z całego naszego regionu oraz osoby, które są zainteresowane uczestnictwem w targach. Zapraszam serdecznie.
Jesteśmy firmą z siedemdziesięciodziewięcioletnim doświadczeniem na rynku. Na rynku pracy jest, mamy sześć naszych sklepów, w tym mamy również sklep A G D, tak jak i sklep nowo otwarty Dekorady. Mamy sklep również w Gniewie. Zajmujemy się sprzedażą spożywczych artykułów, jak i tekstyliów i wszelkiego rodzaju tak zwanych bibelotów.
Jesteśmy z Zakładu Karnego w Kwidzynie. Na co dzień zajmujemy się pilnowaniem osadzonych, resocjalizacją osadzonych. Staramy się, żeby taki osadzony, który trafił do zakładu karnego, wrócił jako lepszy, lepszy człowiek do społeczeństwa.
Dzień dobry. Jesteśmy z Wojskowego Centrum Rekrutacji w Malborku. Zajmujemy się rekrutacją do różnych rodzajów służby wojskowej. Służby zawodowej, dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, terytorialnej służby wojskowej, aktywnej rezerwy oraz szkolnictwa wojskowego oraz media akademickiej.
A więc jesteśmy z Powiatowego Urzędu Pracy w Sztumie oraz z projektu pilotażowego E S A Elastyczny System Skutecznej Aktywizacji. E, zajmujemy się tutaj głównie e, z E S Y wsparciem osób młodych e, w przedziale wiekowym osiemnaście trzydzieści. E, w aktywizacji zawodowej mamy różne formy wsparcia i staramy się działać na przeróżnych płaszczyznach, znajdywać problemy osób młodych i je jak najlepiej rozwiązywać.
Przyjechaliśmy z Powiatowego Urzędu Pracy w Tczewie. Na co dzień zajmujemy się aktywizacją osób bezrobotnych, kierujemy osoby do pracy, na szkolenia, e, wspomagamy ich w etapie poszukiwania pracy.
Jesteśmy z McDonald's, reprezentujemy firmę franczyzową pana Jerzego Miotko. Czym się cechujemy? Bezpieczną żywnością, jedzeniem, fachową obsługą, no i miłe i przyjazne restauracje.
Dzień dobry, reprezentujemy firmę Toyota Jacek Knedler Elbląg. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że możemy dzisiaj współtworzyć te wspaniałe targi. Jako Toyota, co tu dużo mówić, no, zajmujemy się sprzedażą samochodów nowych, jak również używanych. Zapraszamy do Elbląga Kazimierzowo cztery B.
Okay, so I'm Alessandro, I'm twenty-six years old from Italy and I'm here in Kwidzyn to volunteer in Aqueduct.
Yeah, I'm Maya, I'm nineteen, I'm from Kwidzyn and I used to volunteer in Italy, in Sardinia for three weeks.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy z Biblioteki Miejsko-Powiatowej w Kwidzynie. Przyjechaliśmy, przyjechałyśmy z ofertą naszych warsztatów, naszych wystaw, ogólnie
Dużo się u nas dzieje, są różne zajęcia i dla maluszków, i dla młodzieży, osób starszych, dla każdego.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Kulpa. Jestem ratownikiem w szpitalu w Kwidzynie i w zespołach ratownictwa medycznego. Razem z kolegą Sławomirem świadczymy usługi ratownictwa medycznego właśnie w tych zespołach. Na co dzień zajmujemy się, jak wiadomo, ratowaniem ludzi.